Witam wszystkich, dzień dobry. Dzisiaj niedziela i zapraszam na spacer po ogrodzie wieczorową porą, już przy zachodzie słońca. Także pokażę, co o tej porze, jak wygląda i mam nadzieję, że będzie się podobało. A teraz zaczynamy spacerek od furtki wejściowej i tak na ile czas pozwoli pokażę Wam, co i jak zaczyna się dziać. Tutaj rabatki frontowe. Funkie powolutku zaczynają kwitnąć. Pięknie pączkują. Kwiaty tutaj akurat będą w kolorze takim lila, lila róż, fiolecik, ale to jeszcze chwilę. Na razie tylko pączki, ale też fajnie wyglądają. Jest na czym oko zawiesić. Popadało po południu, więc teraz rośliny wyglądają wyjątkowo magicznie. I tak powoli spacerkiem przejdziemy sobie. Ile zdołam nagrać, tyle pokażę. Tam słonko zachodzi powoli. Tutaj rabatka narożna. Coraz to fajniej wygląda z tą właśnie perowskią w kolorze błękitnym. Coraz więcej werbeny patagońskiej w tym zestawieniu. I nadal cudnie kwitnący biały krwawnik kichawiec. Zobaczcie, jak fantastycznie podrosły rozchodniki. Hortensje Limelight wchodzą w taki kolorek seledynowy. Także coraz fajniej, fajniej w tym zestawie się dzieje. No i takim spacerkiem wzdłuż rabat przejdziemy tu sobie. Tutaj rabatka przy ogrodzeniu, hortensje, trawy ozdobne, tutaj akurat gracilimus, przy nim rozchodnik, matrona, wielki. Ta kępa tutaj ma z metr średnicy, także ogromniasty, ale już któryś sezon ma. Tutaj kolejne hortensje i nasadzenia, które już Wam pokazywałam w poprzednich filmikach.
Tylko po prostu zmieniają się. Raz koloru przybywa, raz ubywa. O, tutaj piękna brzoza. Bardzo lubię brzozy, chociaż trochę brudzą, sypią tymi gwiazdkami, ale to nic. Pięknie się prezentują, cudnie zdobią. Da się to przeżyć i wytrzymać. Także jest dobrze. Idziemy dalej. Tutaj koloru dodają kosmosy, czyli onętki, liliowce. Tutaj ciemniejszy akcent pęcherznicy i za nią fajnie wystrzeliła do góry wydmuchrzyca piaskowa w kolorze takim błękitno-stalowym. I znów rozchodniki, kącik ławeczkowy i rzut oka na rabatkę tą półkolistą. Tam. Tutaj już jarzębina zawiązała owoce. Na razie jeszcze kolor delikatny. I jedziemy, jedziemy. Tutaj przy tarasie juki nadal jeszcze kwitną, ale już osypują się, także codziennie mnóstwo tych kwiatów już leży. Niedługo będą do usunięcia. No i rabatka przy tarasie, którą już znacie, z fantastycznie rosnącą po raz drugi szałwią. Przejdę tak, żeby pokazać, że ona naprawdę szybciutko rośnie, szybciutko odbiła i pięknie się zieleni. Na tarasie supertunia, którą też już znacie z mojego filmiku. No i tutaj góreczka z liliowcami. Do tych dwóch, które już poprzednio kwitły, dołączył kolejny w kolorze takim kremowo-żółtym.
O, tam. I tutaj ten ciemnobordowy i przy nim taki delikatnie różowo-kremowy. Przetaczniki jeszcze nadal w formie, także jeszcze troszkę z ich ścięciem. Koci mięty, zobaczcie, jak świetnie odbiły. No właściwie zrobiły się jak nowe, nowonarodzone. Tutaj Wam jeszcze pokażę gaurę. Pierwszy raz będę ją w tym roku zimować. Mam tylko dwie sadzonki. Najprawdopodobniej będą przykryte gałązkami świerkowymi na zimę. No i zobaczymy, jak przezimuje, bo to trochę taki jakby egzotyk w ogródku, więc trzeba o nią trochę zadbać. I tutaj jeszcze rabatka i supertunia po drugiej stronie tarasu. Już troszkę słabo widać o tej porze, ale to nic, będą takie odsłony ogrodu o różnych porach dnia, żeby było rozmaicie. I co Wam jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Nadal fantastycznie prezentuje się ta wysoka fioletowa kocimiętka w odmianie Blue Dragon. Naprawdę można powiedzieć dragon. No, rozmiar po prostu smoczy. Ona ma tutaj z metr wysokości? Na pewno. No cudnie. Teraz popadało, już nie ma owadów, ale no bardzo w te kwiatki wchodziły i pszczoły, i trzmiele. Te kwiatuchy są takie trąbkowe i dosyć spore, więc coś fantastycznego dla owadów. Ta kocimięta by się super prezentowała na takich właśnie rabatach naturalistycznych, bylinowych. No z trawami też by było na pewno pięknie, bo to okaz naprawdę świetny. Także jeżeli chcecie nabyć, to odmiana Blue Dragon, czyli błękitny, niebieski smok.
Tutaj pergolka. Po drugiej stronie rabata z czosnkami. Przycięłam trochę bodziszka rozany, żeby kocimiętki oddechu nabrały i odżyły. I one się znowu, te dwie rośliny, wymienią kwitnieniem troszkę i będzie dobrze. Tam dwie rabatki, po lewej przy warzywniku i po prawej bylinowo-trawiasta. I teraz jeszcze taka mała ciekawostka. Tutaj na pergoli zaczął kwitnąć ten rdest Auberta, czyli to pnącze, które Wam tutaj w poprzednim spacerku pokazywałam. On ma takie białe kwiatuchy, także jeszcze trochę powinno ich tutaj więcej się pojawić. I taka biała kopułka powinna sobie kwitnąć. Szybko rosnące pnącze. Także jeżeli trzeba coś szybko schować, jakoś tak zazielenić, to ten rdest do tego naprawdę bardzo się nadaje. Do takich celów właśnie maskujących. No i jeszcze Wam pokażę tą rabatę bylinową po deszczu. Staram się przejść tak, żeby coś było widać też. Tutaj ta część najmłodsza z tegorocznymi nasadzeniami. Tutaj zaczęłam ściółkować w piątek. Nie na całość mi nie starczyło tej skoszonej trawy, ale chociaż po kawałku. Reszta znowu w piątek dosypię, jak żeby ziemię przykryć. No i co? Tutaj cudne jeżóweczki, a tutaj już fantastycznie odbija przycięta do zera szałwia. To jest ta sama, co tam przy tarasie, tylko ta była znacznie później przycięta i już tak fajnie w sobie wygląda. Także też powtórzy kwitnienie i będzie kolorowo po raz drugi. Tutaj trawki wychodzą na pierwszy widok. W sierpniu tu się właśnie bardziej tak zatrawi. <laughs> Zatrawi. <laughs> Ubogaci trawami. Ale mi wyszło. No nic. Czasem taki słowotwórczy ząg człowiek strzeli.
No i co, werbena patagońska. Też już ładnie ją widać. I tutaj rabatka bylinowa. No nic dodać, nic ująć. Ja jestem nią oczarowana. W tym roku to jest zdecydowanie moje ulubione miejsce spacerów i oglądania, podglądania tego, co się na niej dzieje w ciągu dnia, jak jest pogoda, słońce świeci. To już Wam pokazywałam, co tu się dzieje. Od pszczół, trzmieli i motyli. Fantastyczne widoki. Także kto tutaj do mnie zajrzy, a dotąd na spacer się zapuści, no to jest wielkie wow! Tu to się dopiero dzieje. No i tak się dzieje. Aż miło. Czosnki ozdobne, czosnek główkowaty. Też w tym roku na moim Facebooku i też na tych filmikach zrobił furorę, także jeżeli nie znacie, to polecam. Jeżeli ktoś tutaj jest pierwszy raz, to zachęcam do kupna cebulek na jesień, posadzenia tego małego wariata, bo naprawdę szaleje i przyciąga wzrok o tej porze, czyli mamy koniec czerwca, lipiec, no zachwyca swoim wyglądem. Jak to ja mówię, mały, ale wariat. Kupidynek, mnóstwo pączków, ale jakoś tak nie otworzył się na tę deszczową pogodę dzisiaj. Kolorowe, skrzyżowane jeżóweczki. Miły pan w komentarzu mi napisał, że zmiana koloru jeżówek to efekt zapylania krzyżowego od owadów, więc o tę wiadomość jestem mądrzejsza, bogatsza. Także dziękuję panu za udzielenie odpowiedzi, skąd mi się wzięły jeżówki, których nie kupowałam. Także dzięki małym skrzydlatym przyjaciołom mam teraz taką fajną tutaj ciemno-różowo-czerwoną jeżówę do kolekcji. Super! Kolejny pożytek z owadów w ogrodzie. I idziemy sobie dalej. Nagietki nadal tutaj koloru dodają.
Krwawnik wiązówkowaty w kolorze cytrynowym dla kontrastu. No i tutaj ten narożnik zaczyna wyglądać fantastycznie, zobaczcie. Rozplenica to te takie różowe kotki. Werbena patagońska, która z tego wszystkiego pięknie zaczyna wystawać. No tutaj czosnek, żółty krwawnik i to wszystko podbija się tym pomarańczem od nagietków. No na tle tej zielonej trawki. No super. Fantastico. Do tego jeszcze ten krwawnik terakota górujący nad wszystkim. No i popatrzcie. Stać, wlepiać oczy i podziwiać cuda natury. A pomyśleć, że jeszcze w marcu tutaj był pusty plac. Naprawdę. Niesamowity efekt i siła wzrostu roślin. Dech zapiera, co ta przyroda potrafi. No i tutaj jeszcze różyczki przy ogrodzeniu wciąż nadal kwitną. Aż tam do samego końca, do bylinarni. Ale tam już dzisiaj chyba nie będziemy iść, bo nie wiem, czy mi bateria wytrzyma aż tyle. Tylko tutaj się jeszcze wrócę i pokażę Wam rabatę przy warzywniku o zachodzie słońca. Ale zanim jeszcze to, to tutaj zobaczcie. Tu, tu, tu. Ja nie mogę z tą werbeną. No zobaczcie. Teraz wyszły te główki kwiatowe ponad to wszystko. No wow. Wśród tych traw. Coś pięknego. Nie no. Tu to tylko namiot rozstawić, materac położyć jakiś i nocować. Gdyby nie te krwiopijcze komary, to byłoby super.
No i jeszcze ta rabatka z liliowcami przy warzywniku. I na dzisiaj skończymy spacer, bo już powiem Wam, dzisiaj to chłodno strasznie. A jeszcze po tym deszczu to już tak rzeźko, że ho, ho. Jakby nie był lipiec. O, i tutaj tak zahaczę o taki widok. No zobaczcie. A co tu wiele mówić? Tutaj tylko wystarczy popatrzeć, zachwycić się tym kolorystycznym szaleństwem i zakodować ten widok na długie jesienno-zimowe wieczory. Może nic już nie będę mówić, bo i po co? Po prostu jest pięknie. No dobrze, kochani, to dzisiaj się żegnamy. Do kolejnego filmiku. Dziękuję, że jesteście, że piszecie, że jest Was coraz więcej na tym moim skromnym kanale ogrodowym. Bardzo się cieszę. No i co? Zapraszam do kolejnego nagrania, a z tym obrazkiem jeżówkowym wśród traw żegnam się z Wami. Trzymajcie się. Niech nam pogoda wróci, lato od nowa i znów będzie pięknie i ciepło. Trzymajcie się. Cześć!